W czasach dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy większość organizacji raczej dystansowała się od LoLa, raczej rozbijała swoje składy League of Legends, Pompa Team zdecydowali się pozbierać uzdolnych młodych zawodników, stworzyć dla nich markę, zrobić sesję zdjęciową, wtedy to był Splendor! Sesja zdjęciowa, koszulki z nikami. Tak, to są realia dwa tysiące siedemnastego wczesnego.
Coś, z czym powinno się kojarzyć stary Pompa Team, a z czym raczej nie jest utożsamiane, to nowe twarze na polskiej scenie. Oczywiście wymieszane z takimi postaciami jak Unknown czy Pukistyle, ale od dwa tysiące osiemnastego roku w Pompie pojawiali się tacy zawodnicy jak Shlatan oczywiście, ale Inspired, Rybson, a teraz w siedem more siedem Pompa Team najbardziej prosperujący skład na polskiej scenie, który w perspektywie dwóch, trzech lat będzie ją całkowicie dominował. To Lewus jest o wiele pyszniejszym kąskiem.
O, jeszcze ten spear!
Dzida! Przez pół mapy. I jest łańcuch, jest dzida i doskok jak ta lala. Ta niedalka będzie bolała.
Brunes może tu zczyścić absolutnie i Pyrka także! Czekaj, ten, ten ma sześć
To pyrka, pyrka, pyrka! sześć zero sześć! Trzy trupy!
Kill!
Tak jest! Mimo wszystko Lewusowi się udało uciec, ale całej reszcie już niespecjalnie, szczególnie, że na miejscu jest Czajek i cała reszta Pompa Teamu. Bo uwaga, jest pompa! Go widzisz?
Czy on... Ojej, nie, on zrobi, on zrobi trzech ze strony.
Nie da się mówić o tym meczu tygodnia bez wspomnienia o tym, że skład K I K, jak to ujął Silv4n na Analize Desku, jest bardziej pompowaty niż aktualny stan pompy, ze względu na to, co reprezentuje i czym dla nas Pompa Team jest, jak się zapisała w naszej pamięci. To będzie ten botlane Mystic oraz Puki, to Matisław, który wielokrotnie w Pompie występował. Shlatan również miał swoje epizody w Pompa Team. To są zawodnicy, których Sergiusz doskonale zna i nie bez powodu brał ich do drużyny. I dlatego teraz ma zupełną pewność, że mecz na nich nie będzie należał do najłatwiejszych.
Najlepszą obroną jest atak, świetna inicjacja od Renifera. Przechodzi na drugą stronę teamfightu i te obrażenia od Kalisty całkiem obiecujące, lecz jest sama w tym całym zamieszaniu. I w tych zgliszczach pozostanie również sama, bo drużyna już we własnej bazie, w sporych tarapatach i bo świetny zegarek, a Shlatan z popisówką na Lee Sinie. Czy double kill? No niekoniecznie. Ten odebrany frag zostanie jedenasty na koncie zawodnika z górnej alei. I Mystic nie pozwoli, żeby wieża ściągnęła Lee Sina.
To z całą pewnością może być najlżejsza porażka, jaką przyjmie Sergiusz, bo czy, czy może mu się zrobić smutno, że Puki Style wygra, ale z drugiej strony bardzo ważne ewentualnie zwycięstwo dla Pompa Team, biorąc pod uwagę, że przegrali na I H G i sytuację w tabeli wypadałoby nieco wyklarować.
Są jeszcze za mało czasu w barwach Pompa Team, żeby wygrać ze starym Pompa Team.
Idzie w kierunku krzaku. Wydaje mi się, że pierwsza krew łatwa dla Shlatana, dla króla pierwszej krwi poprzedniego sezonu. A Shlatan z popisówką na Lee Sinie. Ibo próbuje coś z tego wyciągnąć.
No Ibo też chce zgarnąć M V P za Małpiego Kinga.
Zwycięstwo numer jeden. Pierwsze w tym sezonie. Wczoraj przegrali na Ago, ale na Pride sobie nie pozwolą.
Jest pompa!